Mieszkańcy Kawęczyna i okolicznych wsi usiłują nie dopuścić, by w Kawęczynie powstała gigantyczna ferma kur. W piątek odbyło się w Marzeninie zebranie, podczas którego mieszkańcy po raz kolejny powiedzieli głośno nie dla tej inwestycji.
Padło dzisiaj takie stwierdzenie z pana ust, że będziecie walczyć o to, żeby, o to, żeby ta ferma tutaj nie powstała legalnie albo nielegalnie. Co pan miał na myśli?
No, chciałem troszeczkę sprowokować e, ratusz e, po to, żeby bardziej się starał, żeby bardziej stanął po stronie mieszkańców, a nie tylko zasłaniał się procedurami mm, no, gminnymi, tak? Że no, mm, był tutaj przykład na tym drugim filmiku, że inwestor odwołał się do S K O, S K O wydało od, e, em, inną decyzję niż gmina, no i w zasadzie inwestor sobie mógł budować później co chciał na działkach. Chcemy uniknąć takiej sytuacji.
Pierwszą bitwę z lokalnym przedsiębiorcą, który usiłuje wybudować w bezpośrednim sąsiedztwie domów aż dwadzieścia kurników na ponad milion kurczaków, mieszkańcy Kawęczyna wygrali. Teraz rozpoczęli kolejną, gdyż Rajmund Gąsiorek powrócił do swoich planów.
Czy uzasadnienie, które dzisiaj pani przeczytała, myślę tutaj o braku uzgodnienia w stosunku do planu zagospodarowania przestrzennego, zaskoczyło panią?
To znaczy jesteśmy zaskoczeni, jesteśmy rozgoryczeni, no bo nie wysłuchano głosu ludu, tak? My wnioskowaliśmy właśnie o to, a ktoś, ktoś po prostu zupełnie inaczej to odbiera niż my. Szarżuje się tutaj kwestią bezrobocia. No jakie bezrobocie? Te drobne gospodarstwa, jeśli upadną, bo przy takim molochu no nie ma tutaj ani żadne gospodarstwo agroturystyczne się nie rozwinie, ani nie powstanie żadne gospodarstwo ekologiczne. Gdyby jakiś, jakikolwiek rolnik chciał tutaj rozwinąć jakieś uprawy ekologiczne, nie ma szans, ponieważ nie przejdzie przez sito kwalifikacyjne, tak? Przy takim wielkim molochu, przy takich kurnikach, bo zanieczyszczenie środowiska będzie za duże. Dlatego o jakim, jakim bezrobociu my tutaj mówimy? Bezrobocie będzie w momencie, kiedy ta inwestycja powstanie. A poza tym w takiej wsi jak Kawęczyn, ym, Nie, nie możemy mówić o bezrobociu, ponieważ nie ma u nas żadnego rolnika. To jest wieś, gdzie nie ma żadnego gospodarstwa rolnego. Poza tymi terenami, które nas otaczają, to są, to są, nie ma tam żadnego gospodarza. My wszyscy dojeżdżamy do pracy gdzieś do Wrześni, do ościennych miejscowości. W fermie inwestora, na fermie norek inwestora pracują chyba dwie osoby. Także o jakim bezrobociu mówimy?
W spotkaniu uczestniczył także wiceburmistrz Karol Nowak, który tłumaczył, dlaczego nie opracowano jeszcze miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, który uniemożliwiłby tego typu inwestycje na tym terenie. Obecny był także poseł Zbigniew Dolata, który zdradził, że o działaniach Rajmunda Gąsiorka poinformował już Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Otrzymałem taką odpowiedź od pana premiera Tuska, że C B A bada To zawiadomienie i nic za tym nie poszło. Potem napisałem jeszcze jedną interpelację już w czasie, kiedy pan, premierem była pani Ewa Kopacz. Otrzymałem informację, że C B A odstąpiło od tych badań ze względu na podjęcie działań przez Urząd Kontroli Skarbowej. No i obecnie myślę, że stosowne służby będą się tej sprawie przyglądały wnikliwiej niż to było w czasach rządów Platformy i P S L u.
Latem to tu, panie, nikt nie chce mieszkać, bo ja, panie, mam sześćdziesiąt siedem lat, chętnie bym się wyprowadził pod wrześnie, a tu niech budują. Pozwólcie nam.
Drodzy Państwo,
Wszystkim nam wdejcie do mieszkania, idziemy my emeryci w pierony stąd. Ja tu nie chcę mieszkać, poważnie. Nie tylko ja, bo tu nic.
to, to, to ja, to ja zapytam.
Tu jest dosyć tych, takie gadanie, gadanie, gadanie. Rządzimy, jest, są posłowie, mamy gminę, urzędy, mamy tych radnych dookoła wszystkich. Od czego to mamy? Proszę się pytać. Od tego jesteście wybrani, którzy nie możecie. Nie proście nas się, nie wyciągajcie, żeby my tu krzyczeli. Powiedzcie nie, nie ma zgody temu człowiekowi na takie rzeczy. Dziękuję, do widzenia. Ja skończyłem, a nie mówmy o gospodarzach indywidualnych, że on ma sto krów, niech ma.
Dobrze, to ja...
On jest Maszczyński, to może jest dobry gospodarz. Czy tam ktoś coś mówi? Nikt nic nie mówi, ma prawo mieć, ma Kaźmierczak krówki. Nikt nic nie mówi, my tu mieszkamy, nic. Ale to, co tutaj jest porobione? Po co tę ziemię sprzedaliście? Wszystko jednemu człowiekowi. Te rolnicy wszyscy by rozebrali, ze śmietnikami z Kosowy. I by tego gościa nie było.
Proszę Państwa, chwileczkę, chwileczkę. Nie, nie, ja muszę, ja muszę, ja muszę po tej wypowiedzi...
I smrodu by nie było.
Starosta jest winien, Nie, chwileczkę, ale...
Starosta powiatu.